There's a distance between us. It's getting hard to reach out. Haven't seen you in seasons, but all I hear is your voice. I know my limits, you can break me down, but I will stay till the finish for quite some time now, just to see you again. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. We got millions of reasons to let it all go. Hope we're not too broken. I know I'm not always strong. And I've been counting days to get away, to see you again, see you again. Been fighting ways to get away, to see you again, see you again. To see you again. To see you again. To see you again.
To see you again.
Wherever love goes, there is also misery. It's no mystery. And you and I, we got history, yeah. Wherever love flows, there is also tragedy. When we're in too deep. And you and I, we got history, yeah. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain. Go look in the mirror, say, hey, I'm sorry for all the pain. I'm sorry for all the pain.
Siemano, siemano, siemano. Siema Mateusz, siema Pumek, siema Majki i siema Mateusz. Ach, Boże, ale jestem zmęczony. Masakra ta wycinka dzisiaj. No, tu jeszcze nie ma jednej. Kurwa.
My love, it grows with the memories like a symphony. And you and I, we got history, yeah. And when you're alone,
O, dobra. No gdzie ten kabel mi od słuchawek tam spierdzielił? Nie ma fazy w domu jednej. Akurat w pokoju i musiałem przedłużaczem z salonu do laptopa pociągnąć przedłużacz.
and you and I, we got
A pozwolenie na wycinkę było. No było, oczywiście.
and you and I, we got history.
To za budynkami takie, wiesz, małe drzewa, ale co roku rosną i trzeba przecinać, wycinać, bo zasłaniają całe budynki wszystkie. Fotowoltaikę też zasłaniają i słabo jest. Dobra, już odpalam sobie live'a na telefonie, żebym widział czat. Dobra. Łyczek wody.
No. Nie wiem, a co? O Boże, jak mnie wszystko boli, jak mnie wszystko boli. Ta było. Takie drzewka zadam, to tnie się na wyjebce. Nie no, pozwolenia musisz mieć na takie duże, duże drzewa, jak mają ileś tam centymetrów już w średnicy. A to takie pierdziawe, ale roboty jest. Siema Ficek. Wbijajcie do domku na Edron, zapraszam. Obejrzyjcie sobie. No już mamy, to się chwalimy. O, ja właśnie zjadłem, umyłem się i mówię, a, siądę. Zobaczymy, co tam w tym tibijskim świecie dzisiaj słychać. Chatkę nam się udało kupić. Jestem zadowolony. Już mi się w nocy śniła. <laughs> Szkoda, że pomostu nie ma z lewej strony. Gdzie pomostu takiego, żeby na górę jakoś jeszcze wychodzić? O, tu jakieś były niby pomosty. Jak się szło. O, tu jest jakiś pomost, ale to... A, bo tu jest pomost, bo tu są dwa osobne domki. Prawej na wodę. A, takiego czegoś. No, o, takiego czegoś jak tutaj, tylko że z domku, no nie? Taki ogródek. Tu jest wejście, proszę Edyta, oglądaj. Tu jest wejście. Tutaj jest korytarz. Tutaj wchodzimy do naszej głównej sali, w której wszyscy będą się znajdować. Tutaj będziemy mieć kukiełkę i każdy z gildii będzie mógł wejść. I tam jak widzowie jacyś, to się dopisze. Na razie jest tam wpisane, że po prostu gildia może wchodzić. I tu są pokoiki dla wszystkich, mówię, dla tych, co tam wpłacili najwięcej. Każdy sobie wybierze pokoik. Ta osoba, która wpłaciła najwięcej, to sobie wybiera tam pierwsza i później po kolei sobie wybierają.
Pokoje
Nie, trzy tu jest, na górze jest kolejne. Tu jest czwarty, piąty, tu jest szósty taki mniejszy, tu jest też taki większy. No i tu jest jeszcze taki. Otwórz okna, niech się wietrzy. Ha, ta, ale nie mogę na tej postaci.
Masz pieniądze.
Bo niby mam tego... O, tutaj można otworzyć okno w salonie, no, bo smrodu pełno, niewietrzone. Nie wiem, ile ten dom leciał. No niezła chata, normalnie na 4 skłemy, no nie? No, a takie te guild house'y są, no nie? A właśnie, żeby każdy tam swój członek mógł. A tutaj jakieś tabliczki są. Okej, tutaj jest tablica taka, możemy pisać jakieś rzeczy sobie tutaj. No i mamy piwnicę, mamy swoje depo. To jest super, można sobie depo przeglądać. To jest jeszcze jeden pokój. No a ja sobie wziąłem w piwnicy w sumie. Będę siedział jak troll. Jakieś tam duperele się coś porobi. No i tak, i tu będziemy mieć taką główną naszą salę. Salon, a reszta to sobie powybieracie pokoiki, kto tam jaki będzie chciał. Zawsze to swój kącik jakiś, no nie? NPC warto koło depo postawić. O, mądra myśl, no nie? Tutaj by sobie był, o tutaj, no nie, NPC na przykład. Czy tutaj i by do niego można było pisać od razu i nakupować do stasza dużo potów, no nie? No, niezły pomysł. To sobie też ogarniemy tego NPC-ta. Jak się kładzie do łóżka w domku, skill leci szybciej, czy tak samo jak na off treningu? A właśnie nie wiem, bo kiedyś coś było, że szybciej. Na pewno jakaś tam regeneracja, czy te soul pointy, czy coś, co leciały szybciej. Ale właśnie na offie, no ciekawy jestem, czy jest szybciej, czy tak samo. Możliwe, że jest szybciej. Nie jestem pewny. Ale super, że w tym właśnie Guild House'ie to jest to depo, gdzie można fajnie sobie tutaj ogarniać. Siema witarka. Dałbyś radę zrobić imbu? Jasne. No i wydaliśmy w sumie, ile mówiłem? 700, 800 czy 700 Tibia coinów już na Discordzie jest napisane. I tak, no <laughs> właśnie rano wstałem i tak przed 10 i no, rano jakiś chłop za ten zabetował, no nie? Ale czekałem do ostatniej minuty.
I walnąłem bida na 100 kk, no nie? A chłop walnął na 25 kk maksymalnego tego swojego, co był. I później jeszcze w ciągu tej minuty ostatniej, co licytowaliśmy, to jeszcze podniósł do 35, więc no udało się kupić w miarę tego to tanio. Dasz radę już dzisiaj tam kukłę postawić? W sumie mam te ceki na koncie, no nie? Bo tam jeszcze nam brakuje ile te ceków do kukły. Takiego powiedzmy wspólnego salda. 775 TC-ków, czyli 125 TC-ków nam brakuje do kukiełki. I później sobie jeszcze poogarniamy takie rzeczy jak... No tam wiecie, bez stresu, na spokojnie coś jeszcze sobie uzbieramy. Właśnie jakieś... Tu są... Houses, ok. Upgrade'y, czyli tu jest na przykład nasz exercise. Jakieś właśnie do imbu można też kupić. Będziemy sobie imbu też w domku robić. Daily reward też można postawić sobie w domku. Do wysyłania parcelów, skrzynkę. I co tam jeszcze? No ten NPC, no nie? On też tam trochę będzie kosztował, ale to powoli się ogarnie. A, lecimy do Thais tu zrobić imbuing. No i tak. Jeszcze mi zostały dwie postacie na Celeście, to musimy sobie polecieć te babeczki i zrobić, bo Celesta odblokowała właśnie wczoraj.
Przyjechała tu.
To przyjechał? Tutaj? Okej. O, żeby prądu nie wywaliło, to na razie tam nigdzie się nie wybieram, bo nie ma tej fazy, no nie? I jakby prąd wywalili, to może być różnie. Co tam pan chce? Standardowy. Okej, no to tutaj pewnie mana. NPC jest też drogi, bo kosztuje 150 TC, żeby tylko był, a później się dokupuje, co ma sprzedawać i co kupować. No, to też właśnie wiem właśnie, bo tego podstawowego kupuje się. No i tam mówię, nie wszystko, nie od razu Rzym zbudowano. Powoli sobie ogarniemy wspólnymi siłami. Tak się mega udało, że ten domek nam wyszedł, że tu się zmobilizowali wszyscy, pomogli. Ci, co mogli. Więc super. Może za jakieś